Weź 3 głębsze niż zwykle oddechy. A teraz weź punkt karate i powtarzaj. Mimo że mam dziś gorszy dzień. Jakoś mi smutno. Na nic nie mam siły i czuję smutek. To teraz i tak, całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie. Mimo że chce mi się dzisiaj płakać, bo nic mi się dzisiaj nie chce. I wciąż wraca do mnie myśl, że ja muszę coś robić, bo tracę czas. To teraz pozwalam sobie na każde moje uczucie. Mimo że nie mam dzisiaj na nic siły. Smutno mi. Mam gorszy dzień i wciąż podświadomie nie pozwalam sobie na ten stan. Bo skądś wzięłam przekonanie, że zawsze powinnam być radosna i pełna energii. A posiadanie gorszego dnia jest niewłaściwe. To teraz pozwalam być każdej mojej emocji. Brew, mam dziś gorszy dzień. Bok oka, jakoś mi smutno. Pod okiem na nic nie mam siły. Pod nosem czuję smutek. Broda, chce mi się dzisiaj płakać. Obojczyk i nic mi się nie chce. Pod pachą wraca do mnie myśl, że muszę coś robić, bo inaczej tracę czas. Głowa, wciąż podświadomie nie pozwalam sobie na ten stan. Brew, skądś wzięłam to przekonanie. Bok oka, że zawsze powinnam być radosna i pełna energii. Pod okiem i że posiadanie gorszego dnia jest niewłaściwe.
Pod nosem i dlatego wciąż próbuję walczyć. Broda, by nie czuć tego smutku. Obojczyk, by nie czuć swojej niemocy. Pod pachą nie chcę czuć. Głowa, nie pozwalam sobie czuć. Brew, a może już wystarczy. Bok oka, może już pora odpuścić. Pod okiem i pożegnać stare, niesłużące przekonania. Pod nosem, które wciąż każą mi siebie obwiniać. Broda, kiedy ja mam gorszy dzień. Obojczyk i nie uznawać wtedy moich emocji. Pod pachą i odrzucać siebie. Głowa i teraz przerywam ten schemat. Brew, decyduję się na miłość do siebie. Bok oka i życie w prawdzie mojego momentu. Pod okiem akceptuję i uznaję siebie taką, jaka jestem. Pod nosem decyduję się na miłość do każdego mojego dnia. Broda, który jest mi darowany. Obojczyk, przestaję oczekiwać od siebie bycia idealną. Pod pachą i teraz uznaję siebie, kiedy się smucę. Głowa, pozwalam sobie czuć mój smutek. Brew, a kiedy już spełni swoją funkcję, pozwalam mu odejść. Bok oka, dziękuję za mój gorszy dzień. Pod okiem i uznaję go w pełni. Pod nosem tak naprawdę nie wiem, czy jest gorszy. Broda, bo to tylko ja go tak oceniam. Obojczyk i może jeszcze nie widzę. Pod pachą, jaki prezent mi przyniósł.
Głowa. Pozwalam sobie nie mieć siły. Brew. I teraz pozwalam sobie bok oka zatrzymać się i odpocząć. Pod okiem to w porządku nie mieć siły. Pod nosem to w porządku czasem czuć niemoc. Broda, nic nie robię. Obojczyk, a jeśli chce mi się płakać, pod pachą, to pozwalam moim łzom płynąć. Głowa i świadomie oddycham. Brew, wolno mi płakać. Bok oka, wtedy też kocham siebie. Pod okiem i darzę siebie szacunkiem. Pod nosem otulam siebie teraz jeszcze większą miłością. Broda, nic od siebie nie oczekuję. Obojczyk, odpuszczam. Pod pachą pozwalam być tej chwili i wszystkim uczuciom. Głowa, pozwalam sobie mieć różne dni. Brew, to takie piękne mieć różne dni. Oddech. Bok oka, to takie piękne czuć wszystkie emocje. Oddech. Pod okiem i pozwalać im przeze mnie przepływać. Oddech. Pod nosem, a ja oddycham pełnią życia. Oddech. Broda. Pozwalam sobie być taką, jaka jestem. Oddech. Obojczyk. Odpuszczam. Oddech. Pod pachą przyjmuję siebie w pełni. Oddech. Głowa. Jestem bezpieczna, kiedy odpoczywam. Głęboki oddech.